Na co dzień pracują z młodzieżą i dziećmi. Ich zadanie często nie jest łatwe, jednak tego jednego dnia mogą świętować i czuć, że zostali docenieni. W poniedziałkowe popołudnie odbyły się uroczyste obchody Dnia Edukacji Narodowej.
Doceniamy tą pracę, wiemy, że nie jest łatwa, że niesie ze sobą wiele stresów, wiele wyrzeczeń, wiele nerwów, a zatem potrzeba jest rzeczywiście, tak jak tutaj przed chwilą przedmówcy mówili, pewnego powołania, pewnej misji do tego, żeby zajmować się tym młodym pokoleniem, zwykle przecież nie własnymi dziećmi, tylko cudzymi, do których trzeba mieć to szczególne podejście. I za to szczególne podejście wszystkim Państwu dziękuję.
Sala Teatru Lalek Pleciuga wypełniła się po brzegi. Obchody rozpoczęto częścią nieoficjalną. Był mały kabaret w wykonaniu aktorów Teatru Kameralnego Szczecińskiego Towarzystwa Przyjaciół Sztuki.
Ta blondynka jest już trzeci raz, mówi do mnie na tym spektaklu. Ja mówię, która? No tam blondynka z mężem co siedzi taka. Ja mówię, no masz rację, ta, ale ten mąż się zmienia. Ja mówię, on jest coraz ciągle inny, ale ja ją pamiętam, tak, ja pamiętam. Ja mówię, słuchaj, ona ma chyba za dużo czasu. <laughs> A on mówi, albo za dużo pieniędzy. Ja mówię, albo nie zrozumiała za pierwszym razem, o co chodzi.
Nie zabrakło również występów artystycznych w wykonaniu młodzieży.
Ty myślisz, że są ludźmi tylko ludzie, których ludźmi nazywać chce twój świat. Lecz jeśli pójdziesz tropem moich braci, dowiesz się największych prawd, najświętszych prawd.
Po części rozrywkowej przyszła kolej na tę oficjalną, choć dla większości nie mniej miłą. stu trzydziestu jeden pracowników oświaty zostało tego dnia nagrodzonych. Najważniejszą nagrodę, pierwszy wśród równych, przyznano jednemu z ośmiu kandydatów.
Nominują dyrektorzy szkół, natomiast przydziela w imieniu prezydenta komisja, która składa się z kilkunastu osób. Są tam pracownicy Wydziału Oświaty reprezentujący pana prezydenta, ale również związki zawodowe.
Wśród nominowanych belfrów byli nauczyciele języka polskiego, historii czy niemieckiego. Jednak decyzja o tym, komu przyznać nagrodę, była jednogłośna. Kapituła postanowiła przyznać statuetkę Primus Inter Pares Jerzemu Wojcieszakowi, nauczycielowi języka polskiego.
Można śmiało powiedzieć, mistrz dla uczniów, autorytet dla koleżanek i kolegów. Szanowni Państwo, statuetkę Primus Inter Pares otrzymuje pan Jerzy Wojcieszak.
Tego dnia nauczyciele mogli poczuć się docenieni i zdobyć pewność, że ich praca jest potrzebna. Jednak tak naprawdę taką pewność nie tylko dają nagrody takie jak te przyznawane w poniedziałkowe popołudnie, ale również codzienna praca i wdzięczność uczniów.
Ja czuję się doceniana na co dzień, bo przychodzą właśnie dzieciaczki, moje małe, moi mali uczniowie i, i mówią mi, pani jest kochana, podchodzą, tulą się i to jest nagroda codzienna, także to, to też jest ważne.
Ten dzień jest wyjątkowy dla wszystkich nauczycieli i choć potocznie mówi się o nim Dzień Nauczyciela, to obchodzony jest w rocznicę powstania Komisji Edukacji Narodowej, która została utworzona w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku. Wszystkim belfrom gratulujemy i życzymy wytrwałości i dumy z wykonywanego zawodu.